Kochasz? Walcz. Zawsze, do końca, pomimo wszystko, przeciw wszystkiemu. Zrób drinka, puść ulubiony wspólny kawałek i pomimo dzielącej was odległości spójrz na niego, nią świeżym okiem. Nigdy, przenigdy nie rezygnuj. Kiedy rodzina, znajomi, ci wszyscy przegrani, zrezygnowani, dający ci dobre rady są przeciwko, ty rób nadal swoje. Bo w miłości jak na wojnie, wszystkie chwyty dozwolone. Puszczasz I Still Loving You i obmyślasz strategię. Bo pomimo kilku sukcesów wciąż jesteś tchórzem. Nie śpisz po nocach, tęsknisz. No, ale przecież to nie wypada, a tamto nie ma sensu. Nie odezwiesz się pierwszy, pierwsza, bo ktoś powiedział, że tak ma być. Ale drogi słuchaczu, słuchaczko, ty jeszcze nie wiesz, że miłość jest tak potężną siłą, że porównuje się ją do bomby atomowej. A człowiek zakochany nie tylko przeniesie góry, wysuszy rzekę, przejdzie na piechotę cały świat, ale i pójdzie walczyć o twój dom, twoje szczęście, twój prywatny świat, bo ty jesteś tylko jeden, jedna. A twój Romeo i Julia chce tylko zawsze, na zawsze i na wieczność ciebie, tylko ciebie, zawsze ciebie. Kochani, nie bójcie się sięgać po miłość, bo to jest jedyny sens życia człowieka.